Cześć przyjaciele! Gama silników Nissan X-Trail drugiej generacji jest skromna, ale całkiem udana. Wszystkie jednostki napędowe posiadają trwały napęd łańcucha rozrządu. Na uwagę zasługują dwa silniki benzynowe o pojemności dwa i zero dziesiątych i dwa i pięć dziesiątych litra, charakteryzują się niezawodnością, bezpretensjonalnością i nie wymagają wizyty serwisowej, poza rutynową konserwacją. Mechanicy nie zalecają instalowania urządzeń gazowych, ponieważ znane są przypadki uszkodzenia katalizatora i przepalenia gniazd zaworowych, głównie z powodu sprzętu wątpliwej jakości. Najmocniejsza jednostka lepiej radzi sobie z wysokim i dość ciężkim, ponad półtora tony, X-Trailem. Q R dwadzieścia pięć D charakteryzuje się wzorową niezawodnością. Wyrafinowany układ M R dwadzieścia D E utrudnia wymianę świec zapłonowych. Aby się do nich dostać, trzeba zdemontować przepustnicę i kolektor dolotowy. Ważny punkt. Podczas montażu nowych świec zapłonowych należy przestrzegać zaleceń technicznych dotyczących momentu dokręcania dwudziestu niutonometrów. W praktyce często zdarza się, że świece wyciągano, o ile starczyło sił. Prowadzi to do pojawienia się mikropęknięć w gwincie. W rezultacie silnik zaczyna pracować z przerwami, a płyn niezamarzający dostaje się do studni świec zapłonowych lub bezpośrednio do cylindrów. Właściciele wersji benzynowych często zauważają wzrost zużycia oleju po sto do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Dla niektórych osiąga jeden litr na tysiąc kilometrów. Po wymianie uszczelniaczy trzonków zaworów można pozbyć się palnika olejowego. Na pozytywne rekomendacje zasługuje również opracowany przez Renault turbodiesel. Jednak najkorzystniejsza jest najmocniejsza opcja, ze względu na jej elastyczność, dynamikę i stosunkowo niskie zużycie paliwa. Pomimo wysokiej niezawodności, z biegiem lat turbodiesle będą wymagały większej uwagi i kosztów finansowych niż ich benzynowe odpowiedniki. Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów. Przykładowo po od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów konieczna będzie wymiana filtra cząstek stałych D P F i wtryskiwaczy paliwa. X-Trail oferowany był z sześciobiegową manualną skrzynią biegów, a także z automatyczną skrzynią biegów Jatco, z bezstopniowym wariatorem, tylko w wersjach benzynowych, i sześciobiegową automatyczną, tylko w wersjach z silnikiem diesla. Wariator J F zero jedenaście E może wymagać naprawy po sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy kilometrów. Lista typowych materiałów eksploatacyjnych obejmuje pasek, silnik krokowy i łożyska wału. Ponadto może dojść do awarii zaworu pompy wysokociśnieniowej, następuje głód oleju lub elektromagnesów.
Później zaczęto instalować przekładnie C V T nowej generacji J F zero szesnaście E od dwa tysiące trzynastego roku i J F zero siedemnaście E od dwa tysiące czternastego roku, ale tylko z Q R dwadzieścia pięć. Pomimo szeregu ulepszeń problemy z pompą nie zniknęły. Dodatkowo do wymiany są uszczelki, uszczelniacze i łożyska stożkowe w J F zero siedemnaście E są wzmocnione. Po profesjonalnej naprawie wariator wytrzyma ponad osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów. Na szczęście istnieje wiele przykładów, w których wariator przejechał ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów bez wyczerpujących wizyt serwisowych. Głównym wrogiem wariatora, jak każdej automatycznej skrzyni biegów, jest brudny olej. Dlatego niezbędna jest regularna aktualizacja płynu roboczego, przynajmniej raz na sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Automatyczna skrzynia biegów J F sześćset trzynaście E jest dość trwała przy systematycznych wymianach oleju, co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Dynamiczny styl jazdy przyczynia się do szybkiego zużycia okładziny ciernej blokującej przemiennik momentu obrotowego, co prowadzi do zanieczyszczenia oleju. Brudny olej z kolei przyczynia się do awarii elektromagnesów, korpusu zaworu i wycieku oleju przez uszczelki pompy sprzęgła hydrokinetycznego. Przy delikatnej obsłudze pudełko wytrzyma dość długo. Ręczna skrzynia biegów jest prawdopodobnie najbardziej niezawodna. Nic nie wiadomo o problemach z nim związanych. Tylko fabryczny zestaw sprzęgła szybko się psuje przy częstych obciążeniach, podczas poślizgu lub holowania. W innych przypadkach żywotność sprzęgła przekracza dwieście tysięcy kilometrów. X-Trail, w przeciwieństwie do konwencjonalnych S U V-ów, jest gotowy do pewnego zjechania z asfaltu, ale nie zapominaj, że to tylko crossover. Kierowcę wspomagać będzie system ułatwiający ruszanie na stromych podjazdach lub zjazdach. Układ napędu na wszystkie koła przekazuje moment obrotowy wyłącznie na przednie koła. W trybie automatycznym przenosi do pięćdziesięciu procent przyczepności na tylną oś na krótki czas, a przy użyciu blokady – na stałe. Po sto tysięcy kilometrów poprzeczki wału napędowego często się zużywają. Pojawiają się szarpnięcia i wibracje. Ponadto może buczeć łożysko przedniego pośredniego wału napędowego. Na osi przedniej zastosowano kolumny MacPhersona, a na osi tylnej zastosowano belkę skrętną, w pojazdach z napędem na przednie koła, lub konstrukcję wielowahaczową, w pojazdach z napędem na wszystkie koła. Serwis którejkolwiek z tych wersji nie jest zbyt drogi. Zawieszenie przednie X-Trail może wymagać naprawy po od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Zużywają się ciche bloki i przeguby kulowe przednich wahaczy, a także łożyska kół. Po od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów przychodzi kolej na ciche bloki ramy pomocniczej. Czasami występują awarie w działaniu elektrycznego wspomagania kierownicy, częściej przy silnych mrozach. Przekładnia kierownicza może pukać po sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Nadwozie Nissana nie ma problemów z korozją. Czasami rdza znajduje się na tylnej klapie, na dachu, w obszarze relingów dachowych lub pod listwą progową. Jeśli planujesz wypady do lasu, pamiętaj, że lakier jest bardzo delikatny i łatwo ulega zarysowaniom.
Inne problemy i awarie. Sprężarka klimatyzacji może wymagać wymiany po od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów. Nieco wcześniej dostarczane jest sprzęgło elektromagnetyczne. Po przejechaniu od stu czterdziestu do stu osiemdziesięciu kilometrów pęka pętla poduszki powietrznej zlokalizowana w tak zwanym ślimaku. Po od stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów wentylator na grzewnicy zaczyna hałasować. Z biegiem czasu wzmacniacz znajdujący się u podstawy anteny utlenia się, co powoduje pogorszenie odbioru stacji radiowych. A czujnik poziomu paliwa czasami znacznie zaniża odczyty, konieczne jest wygięcie styków potencjometrów. Czasami przestają działać klamki zewnętrzne drzwi, odpada kabel. Jeśli znasz awarię innego modelu, koniecznie napisz o tym.